Hejka, hejka, tu Ewelka, mamy dzisiaj środę, godzinę dziesiątą. Ja zaczynam jeździć. Dzisiaj taki intensywny dzień, ponieważ zaraz mam lotnisko z pasażerami, potem szybko wracam do urzędu zgłosić auto na taksówkę i potem szybko jadę po kolejnych pasażerów i jedziemy do Energylandii. I tak sobie myślę, że wy chyba ze mną w Energylandii nie byliście na vlogu. Na TikToku może tak, ale na vlogu nie. Więc chciałabym Was dzisiaj zabrać ze sobą. Wielu influencerów już pokazywało Energylandię od środka, ale czy jakiś influencer pokazał ją Wam od zewnątrz? Myślę, że nie, także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście startuję z Holiday Inn i tu na Wielopolu standardowo jest korek. Ostatnio zauważyłam, że są większe korki niż były, bo jak otwarli tunel na Grzegórzeckiej, to, to się trochę ten ruch zredukował i już nie było takich korków, a teraz od wczoraj zauważyłam, że dalej są te korki. I prawdopodobnie chodzi o to, że tam piesi przechodzą przez Westerplatte, przez pasy cały czas i się korkuje. Fajnie, idealnie przyjechałam, naprawdę. Myślałam, że się spóźnię trochę. Ja już napisałam, że jestem, pasażer napisał, że ok. W ogóle nie wiem, czy to widać, ale w ogóle wyszłam w mokrych włosach, mam takie ciemne. To nie są farbowane, są po prostu niewysuszone. Nie było czasu. Dobra, już pasażerowie odstawieni, mam pół godziny do urzędu. Ogólnie muszę Wam się do czegoś przyznać, bo nastąpiła na ostatnim vlogu pomyłka. Ja tutaj myślałam, że mi błędnie naliczyło czas i musiałam zapłacić za bramki, a jeden z moich widzów zauważył, że tam się data nie zgadza. Godzina ta sama, ale data nie. I po prostu kto by pomyślał, że ja raczej staram się wyrzucać te wszystkie bloczki z lotniska, ale tutaj się okazało, że no nie wyrzuciłam go po prostu i wzięłam i tak wkleiłam to zdjęcia, także bardzo dziękuję mojemu widzowi za czujność. Myślę, że nie znalazłam tam tego drugiego bloczka, ale myślę, że naliczyło dobrze. Albo i nie, ale już się nie dowiemy. Dobra, zastanawiaj się, gdzie tu chcesz iść. Dobra, tutaj jedziemy. Płacimy, znaczy nie płacimy. O, gitara. Teraz wszystko w porządku. jedenasta piętnaście mam być w urzędzie. Mam nadzieję, że w tym urzędzie nie będzie kolejek, bo czasami do tego właśnie działu taksi to czasami nikogo nie ma, a czasami jest bardzo dużo ludzi. Także ja bym tam miała no tak pół godzinki, żeby wszystko ogarnąć i potem wiona znowu do Holiday Inn i do Energylandii. W sumie w tym urzędzie, jakbym znalazła jeszcze trochę czasu, to bym sobie odebrała dowód, bo już mi przyszło powiadomienie, że jest do odbioru. Ale to nie musi być takie tu i teraz. Chciałabym bardzo, ale wiecie, no też nie chcę, żeby tamci na mnie czekali. Bo tu mamy przed sobą Elkę na motorku i chciałam wam powiedzieć, że Mateusz podjął się próby zdania na prawo jazdy właśnie na taki motor. I tutaj właśnie wczoraj był na pierwszej jeździe, już zdał teorię, więc trzymam mocno za niego kciuki, podoba mu się ta jazda. A potem co? Wciągnie mnie i będzie content motorowy.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Właśnie sobie uświadomiłam, że nie wzięłam sobie swojego lunchu, lunchu, śniadanka. Wiecie, no wzięłam sobie takie przekąski do pracy i zostały w lodówce. Dobra, już wchodzę do urzędu. O kurde, ale kolejka do kasy. Pójdziemy do innej. Dobra, to już jest taka kolejka i tylko jedna kasa czynna, no to idę jednak najpierw do wydziału taksi. Może się potem otworzy kolejna. I tu trzeba wypisać taki wniosek. No i teraz dostałam taki bloczek z opłatą dwadzieścia dwa złote i wracam i wszystko jest ogarnięte. Dobra, niestety się nie wyrobię na odbiór dowodu, bo jest za piętnaście dwunasta, więc lecę po prostu po pasażerów, jedziemy do Energylandii. No, ja znowu jadę do Holiday Inn. Holiday Inn to taki mój drugi dom. Spoko, dziesięć minut przed czasem. Znaczy, dobra, tak nie mówię hop, bo jeszcze w tym korku na Wielopolu pewnie muszę postać, ale też takie minuty. W sumie fajnie, jakby mi się udało iść do łazienki tam. Tutaj już ludzie z Holiday'a to po prostu mnie tam <laughs> znają. Ci pracownicy, pozdrawiam serdecznie. My już w sumie jesteśmy jak współpracownikami prawie. Patrz, nawet się nie popatrzyła na mnie, tylko przyjechała, tam miała nawet te trójkąciki. Wiecie, no ufaj, ale sprawdzaj jednak. Kurczę, pić mi się chce, jeść mi się chce. Chciałam w ogóle wpaść do mojej mamy. No w ogóle chciałabym wpaść do mojej mamy na kawę, bo tej Energylandii, bo Jaworzno jest od Zatoru jakieś trzydzieści kilometrów czy coś takiego. Dobra, ja zaparkowałam. Jest niby piętnaście złotych za godzinę, ale myślę, że mnie nie będą kasować, jak ja tu jestem prawie pracownikiem. Holiday Inn piękny. Oczywiście są same wany. Jest mega zapotrzebowanie na wany. Aż sama myślałam o wanie, ale chyba się nie czuję. Chyba to nie mój biznes. Ej, ale jaja. Tu widziałam, że na holu y, siedzieli piloci z samolotów, mieli takie mundurki swoje, czyli tu chyba nocują. Myślałam, że oni nocują na lotnisku w hotelu. To jest taki Uber, tylko fly.
Marina, just a minute.
Hi! Okej. Wiadomość z ostatniej chwili, a jednak nie jadę do Energylandii, bo pasażerowie się rozmyślili i ja tak jakby jestem ich całodniowym kierowcą, także to była wycieczka na cały dzień, więc tam bym poczekała, pojechała do domu i wróciła, ale że zmienili zdanie, to po prostu jedziemy po Krakowie. Czy mi się to podoba? Nie bardzo, bo się już jakoś nastawiłam, ale okej, dobra, takie życie. No i aktualnie jesteśmy pod Wawelem, oni sobie poszli tam na spacer, potem przychodzą do mnie, ja ich zabieram na łódkę, w tym celu musiałam zarezerwować dla nich rejs tą łódką, no i nie wiem, gdzie potem będą chcieli jechać. Ja w ogóle jakiś czas temu założyłam sobie konto na Audiotece i zakupiłam sobie jeden audiobook, bo mi się właśnie spodobała próbka na YouTubie i stwierdziłam, że dobra, że kupię sobie, słucham sobie. Jest to książka pod tytułem Cieszę się, że moja mama umarła, Jennette McCurdy. I to jest taka aktorka, która gra w serialach dla dzieci, dla młodzieży, między innymi w iCarly, Sam i Pat, gdzie gra z Arianą Grande. I to jest właśnie taki życiorys i tutaj o, o traumatycznych relacjach z matką też opowiada. No i powiem Wam szczerze, że książka jest bardzo ciekawa. Polecam. Dla kierowców wydaje mi się, że takie audiobooki to jest strzał w dziesiątkę. No, dużo jest w ogóle darmowych na YouTubie tych audiobooków też, ale tutaj chciałam tą konkretną książkę i była tylko na tej audiotece.
Słuchajcie, moi pasażerowie poszli już na rejs i ja mam trochę ponad godzinę, więc włączam Ubera i może uda mi się jakiś zrobić kursik w tym czasie. Oni tam będą przez godzinę pływać na tej łódce, do gdzieś tak do piętnastej trzydzieści, jeszcze ma mi dać znać. Aczkolwiek powiem Wam, że no nie chcę się tam czekać, więc wpadł mi jakiś krótki kurs, jadę. Hi, how are you? Uh, could you back? Okay. No problem. Dobra, zakończamy. I mam ustawiony celowany na statek. Może mi coś wpadnie. Dobra, kochani, ja chyba nic w sumie nie złapię, także jadę na pusto. To czy się to opłacało? No nie wiem, no przynajmniej mi się nie nudziło, nie? Oj, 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 ale tu korki są, powiem Wam szczerze, tak, taki wręcz beton. Czyli stoisz parę minut, potem przejeżdżasz parę metrów i znowu to samo. Dobra, ja na nich czekam. Zostawię tu auto i pokażę Wam Wisełkę z takiej ludzkiej perspektywy. No, pięknie się prezentuje, tam mamy forum. Kurczę, powiem Wam, nie wiem, gdzie ona przypływa, czy tutaj, czy tam, czy jeszcze gdzieś indziej. W ogóle się dowiedziałam, że w tych kontenerach po drugiej stronie rzeki to są w ogóle apartamenty do wynajęcia i tam mieszkają ludzie, sobie mieszkają na wodzie. No i tak sobie tu ludzie spacerują, jeżdżą na rolkach. Tu w ogóle fajnie się na rolkach i na rowerze jeździ, muszę się kiedyś przejść. Tylko nie ma czasu. No i to by było na tyle wycieczki krajoznawczej. Ale powiem Wam, że bardzo przyjemnie się tutaj człowiek czuje, jest tak wszechstronnie, jest taka dobra energia. Dobra, siadam tutaj. Okej, po turecku. W miarę czysto było, tak, yy, rzuciłam gałą. Dobra, kochani, tutaj moi pasażerowie sobie zażyczyli, że chcą jechać na Puszkarską, znaczy do Galerii Bonarka, także ich wysadziłam. Parkuję sobie auto w środku i też idę coś zjeść. I biorę was ze sobą. Ile tu jest ludzi? Do kebaba jakie kolejki. Jezu, czy ja będę miała gdzie usiąść? Oto jest pytanie. Ja chcę takiego małego, na małego głoda. No widzicie, tu można za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć wziąć sobie burgerka z frytkami. Takie zupgrade'owane tu for you. Tam powinna mieć salad story. Mam już burgerka i teraz tylko znaleźć miejsce. Ogólnie to patrzcie, jakie są frytki, takie ziemniaczkowe ze skórką, bardzo dobre. No i taki mały burgerek. Jeżeli ktokolwiek ogląda mnie i coś je, to życzę smacznego. Jak za te pieniądze to spoko, moim zdaniem. Kochani, ja już odstawiam moich pasażerów, lecę już do domu. Mam nadzieję, że Wam się ten vlog podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, cześć!